Siema, z tej strony Cegła C. Wracam po nie wiem ilu naprawdę miesiącach przerwy. Stwierdzam fakt, że po prostu chcę zacząć moją przygodę od początku, tak jakby od zera. Wiem, że mam te czterysta osiemdziesiąt bodajże subskrypcji, ale y, nie nagrywałem osiem miesięcy, także jeżeli odcinek Wam się spodoba z Easy Obby Roblox, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. No. Jeżeli Wam się spodoba ten Easy Obby i będziecie chcieli więcej tego typu materiałów lub yy, jakiejś, z, z jakiejś, nie jakiejś, tylko z jakiejś innej gry, lub jeżeli byście chcieli live'a na przykład na pierwszego mojego, a nie pierwszego, chyba drugie, nie, nie wiem ile było live'ów, nie licząc tych na PlayStation oczywiście, tych z czasów, no po prostu z czasów, gdzie to było, nie wiem, z dwa tysiące dwudziestym albo dwudziestym pierwszym, nie licząc tych właśnie live'ów, to, to by były moje pierwsze tak naprawdę live'y. Pierwszy, pierwsza wywałka. Nie nagrywałem osiem miesięcy, bo po prostu przestało mi to sprawiać fan, ale stwierdzam fakt, że jednak nagrywanie to jest coś, co ja uwielbiam robić, więc to będzie też taki, tutaj se trochę pogadam w tym filmie, tak se poskaczę tym Easy Obby. Jeżeli chcecie, oczywiście i możecie napisać, jaki chcecie content, jakiego typu, lub y, co chcecie też ode mnie usłyszeć, lub y, tak naprawdę z jakiej gry chcecie, żebym nagrał następny odcinek, bo nie było mnie osiem miesięcy na tej platformie jednak. W sensie byłem na jakichś innych kanałach, ale to nie jest to samo, tak? I myślę, że myślę, myślę po prostu, że, że po tak wielkiej przerwie nie będę miał ogromnych wyświetleń, ani, ani, ani także Nie będę miał żadnych lajków ani nic takiego, nie wymagam teraz tego. Nie, w sensie, jeżeli odcinek wam się spodobał, no to oczywiście łapka w górę, subskrypcja, jak mówi każdy youtuber. Jeżeli chcielibyście, żebym nagrywał na przykład yy, newsy czy coś takiego z, z teraz takiego tak zwanego yy, no o tym Stu całym, o tej fagacie, o tych wszystkich youtuberach, to też jest taka opcja, ale to by było dla mnie ciężkie stworzyć coś takiego tak naprawdę, bo nie umiem montować jeszcze dobrze filmów, ani nie umiem, yy, jak to się nazywa, nie umiem montować jeszcze dobrze filmów, nie umiem, teraz tak naprawdę to mogę powiedzieć, że nie umiem nagrywać tych filmów po ośmiu miesiącach przerwy. Jednak jest tam chyba dwa lata bodajże nagrywałem przez cały czas, ale to była moja najdłuższa przerwa, zdecydowanie najdłuższa przerwa. Także jeżeli chcecie, żebym nagrywał, żebym wrócił, cegła C, żeby wróciła, no to oczywiście, no i trzeci zgon. No to oczywiście y, musicie mi trochę podbić te zasięgi, tak? Oczywiście nie licząc shortsów, bo wrzuciłem tam Jogisia, to był, nie pamiętam który rok, ale wrzuciłem tam Jogiego, ale ogólnie to, no nie wiem, jakby to wam powiedzieć. Jeżeli chcecie, żebym na przykład nagrał, y, no nie wiem. Możecie wybrać grę oczywiście, bo ja nie będę tutaj się, jak to się nazywa, nie będę, jeżeli chcecie, żebym nagrał z Robloxa lub nie mam Fortnite'a, od razu mówię, bo to jest gra, która się wy-, by przebijała tam gdzieś na moim kanale, tak samo jak Minecraft, Roblox czy inne tego typu gry się przebijały gdzieś tam na moim kanale. Ale powiem szczerze, że ciężko mi będzie wrócić na pewno. Nie będzie to najłatwiejsza rzecz, ale myślę, że, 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 że mnie przyjmiecie. Że mnie przyjmiecie.
I oczywiście, jeżeli będziecie chcieli takie pogawędki lub coś na typ, gdzie będę o czymś opowiadał, jakieś historie, no to no to no to oczywiście piszcie w komentarzach. A to jest pierwszy sześciominutowy film, a ja się z wami żegnam i pa!